Witamy ze Świętej Góry Słowian. Drugi raz w tym roku. Tym razem Korona Sudetów. Trasa podobna, ale troszkę nowych i zaktualizowanych ciekawostek. Zapraszamy.
Podobno tutaj rozegrała się bardzo istotna bitwa.
W miejscu, gdzie aktualnie wznosi się Góra Ślęża, bardzo dawno temu prawdopodobnie znajdowało się wejście do samego piekła. Pewnego dnia diabły, czorty i wszystkie inne siły nieczyste postanowiły wyjść na powierzchnię ziemi i pozachwycać się naszym krajobrazem. Stanęły na Raduni, no i niestety oprócz krajobrazu zobaczyły na sąsiedniej górce zwanej Gozdnicą anielskie zastępy. Nie trzeba tutaj mędrkować, że jedni drugich raczej nie darzyli sympatią. To też rozegrali oni pomiędzy sobą bitwę na kamienie. Jedni drugich ciskali tymi kamieniami. Dopóty, dopóki nie utworzyła się góra, właśnie nasza Ślęża.
W całym masywie Ślęży znajdziemy około dziewięćdziesięciu takich źródełek. I co ciekawe, nazwa Ślęża najprawdopodobniej wywodzi się od starosłowiańskiego słowa ślęk, które określa bardzo wilgotne i mgliste miejsce. Dzisiaj również jest pochmurno, wilgotno, dużo liści na szlaku, kamienie śliskie, a przed nami skalna perć, więc może być ciekawie, ale byle byłoby bezpiecznie.
Nie dość, że jest ślisko samo w sobie, no bo mamy jesień, liście na szlaku, głazy śliskie, to jeszcze przed samą Skalną Percią zaczął padać deszcz, ale nie jest to długi odcinek, więc daliśmy sobie radę. W ogóle powiem wam szczerze, niebieski szlak od Tąpadeł właśnie przez Skalną Perć naprawdę polecamy. Jest troszkę wymagający, dużo po skałach, ale, ale naprawdę warto. Naprawdę polecamy. Ale pamiętajcie, wszystko z głową, z rozsądkiem, bo o wypadek tutaj nie jest trudno. No i mamy okienko pogodowe. Za mną kościółek na Ślęży, słynny kościółek na Ślęży. Kiedyś zamek piastowski. Historia zamku jest taka sama jak wszystkich innych zamków w tym rejonie, a jest ich bardzo dużo. Zniszczony podczas wojen husyckich, potem zasiedlony przez rycerzy rabusi. Obecnie w podziemiach kościoła są dawne mury właśnie starego zamku.
To kierujemy się do Tąpadeł. Lekko sobie zabarwiliśmy tą wycieczkę. Zeszliśmy ze szlaku, odpaliliśmy G P S a i tutejszymi ścieżkami sobie dreptamy. Myślałem, że będziemy sami, ale nie tylko my wpadliśmy na taki pomysł. Więc powolutku sobie schodzimy. Ale to nie koniec historii i ciekawostek, więc zostańcie z nami. Troszkę pobłądzone, pobuszowane poza szlakiem. W ogóle to te drogi techniczne na mapie istnieją. W rzeczywistości tak niekoniecznie, ale finalnie udało się. Jesteśmy już na czarnym szlaku, na trakcie Bolka. Powolutku zmierzamy do Tąpadeł. Okienko pogodowe się utrzymuje, a my zabieramy Was do świata paproci.
Będąc na Ślęży, warto również wspomnieć o legendarnym kwiecie paproci. Kto go znajdzie, temu bogactwa w życiu już nigdy nie zabraknie. Jest jednak pewien warunek, że z nikim nie można się tym bogactwem podzielić. A czy wy skusilibyście się na taki dobrobyt? A może w myśl maksymy, że nie ma szczęścia dla człowieka, jeśli się z drugim podzielić nie może, ominęlibyście taki cudowny kwiat?
To oczywiście nie wszystkie historie i ciekawostki związane ze Ślężą. Po prostu nie jesteśmy w stanie Wam tego wszystkiego przekazać, więc wybraliśmy tylko te dla nas najciekawsze. I z tego miejsca dziękujemy za poświęcony czas. Żegnamy się z Wami. Mamy nadzieję, że materiał się podobał. No i do następnego na trzecim szczycie w Koronie Sudetów.